W ostatnim odcinku przedstawiałem Wam temat poszukiwania Tadeusza Dudy. Rozważaliśmy, czy Duda zostanie schwytany lada dzień, czy może to potrwa dłużej. Dziś już wiemy. Odnaleziono ciało Tadeusza Dudy, ale policjanci nie kończą swojej pracy w Starej Wsi. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. We wtorek o godzinie 20:30 przy drodze powiatowej numer 1609K między Limanową a Kamienicą. Przejeżdżający tamtędy patrol policji znalazł w lesie ciało Tadeusza Dudy, poszukiwanego przez 5 dni w sprawie zabójstwa 26-letniej kobiety i 31-letniego mężczyzny, a także usiłowania zabójstwa 73-letniej kobiety. Zwłoki znajdowały się około 3 km od rodzinnych zabudowań, a także od miejsca zbrodni i raptem kilkanaście metrów od powiatowej drogi. Służby nadal poważnie biorą pod uwagę scenariusz, w którym ktoś mógł pomagać 57-letniemu mężczyźnie w ucieczce, ukrywaniu się i przetrwaniu 5 dni w lesie, ponieważ jak stwierdzono, tamto miejsce było przeszukiwane niejednokrotnie przez patrole. Co prawda, jak poinformowała rzecznik prasowa limanowskiej policji, ta droga nie była zamknięta przez służby, była cały czas przejezdna i monitorowana przez funkcjonariuszy. Patrol policjantów prewencji, który ujawnił miejsce zwłok, również kontrolował tamten rejon.
Ostatnie pytanie, czy możemy tutaj podejrzewać, że ktoś jednak mu pomaga?
Tutaj wszystkie hipotezy są brane pod uwagę, zarówno że działa sam, jak i że ma jakąś pomoc. Cały czas policjanci też pracują na punktach kontrolnych z ruchu drogowego, policjanci z prewencji sprawdzają pojazdy, legitymują kierujących, pasażerów, sprawdzają przewożony bagaż. Również funkcjonariusze operacyjni działają w terenie, więc z każdej możliwej strony wszystkie siły i środki są zaangażowane.
Ciało Tadeusza Dudy znaleziono z raną postrzałową głowy. Według małopolskiego komendanta wojewódzkiego, pana Artura Bednarka, 57-latek popełnił samobójstwo. Przy zwłokach leżała broń, na razie jest jednak nie wiadomo, czy to ta sama, z której zabił swoich bliskich. Jak ujawnił szef małopolskiej policji, w akcji poszukiwawczej we wtorek uczestniczyło już 840 funkcjonariuszy, w tym około 100 z Biura Operacyjnego Antyterrorystycznych i z samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego policji. Służby od początku obławy mówiły o trudnościach związanych z topografią miejsca i gęsto zalesionym obszarem. We wtorek Wirtualna Polska ujawniła, że w przypadku antyterrorystów pojawiały się krytyczne głosy, że nie będą oni wchodzić głębiej do lasu, będąc szkolonymi do działania w miejskiej zabudowie. Jak ustalił portal, w dowództwie operacji zapadła decyzja, by od środy policjanci z biura antyterrorystycznego mieli zintensyfikować działania w lesie, ale jako że ciało odnaleziono we wtorek, sprawa poszukiwań jest zamknięta.
Obława na Tadeusza trwała 5 dni. We wtorek, 1 lipca wieczorem policja poinformowała, że odnaleziono ciało. Wszystko wskazywało na to, że 57-latek popełnił właśnie samobójstwo. Nie jest wykluczone, że ktoś pomagał mu w ukrywaniu się i to mówi były rzecznik małopolskiej policji Dariusz Nowak w rozmowie TVN24 i mówił też, że nie jest zaskoczony takim zakończeniem obławy.
Spodziewałem się, że tam będzie jakiś przełom w sprawie. Wydawało mi się, tak jak i policjantom, że on gdzieś jest na tych 200 hektarach. Wersja, która przychodziła mi do głowy, to właśnie to, że on będzie chciał w zasadzie takiej walki do końca, wdać się w jakąś strzelaninę z policjantami, żeby też w ten sposób niejako zakończyć życie. Tak czy inaczej, mówiłem, że będzie walczył do końca, bo to taki typ charakteru, taka osobowość. Było wiadomo, że on się po prostu żywy raczej nie podda.
Uważa Dariusz Nowak. Śledztwo w sprawie Tadeusza prowadzi prokuratura okręgowa w Nowym Sączu.
Osoba ukrywająca się tu zapewne korzystała z wielu dostępnych miejsc do ukrycia i pomocy wielu osobom, co utrudniało nam poszukiwania.
Przekazał szef małopolskiej policji. Przyznał jednak, że policja nie ma na razie żadnej konkretnej wiedzy na temat ewentualnej pomocy w ukrywaniu zabójcy i potwierdził, że policjanci wciąż szukają miejsca, gdzie ukrywał się Tadeusz.
Trzeba było krok po kroku przeszukiwać cały teren. To jest mozolna praca. To tylko policjanci, którzy są w terenie, doskonale wiedzą, jak trudny jest to rejon, jak trudna praca. Ale to było jedno z rozwiązań, które się nasuwało. To znaczy, przypuszczałem, że on popełnił samobójstwo. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że był on chory. Miał jakieś kłopoty kardioidalne, więc wcale bym nie wykluczał, że to po prostu jakiś zawał. Chociaż stawiam na to pierwsze, że on po prostu nie wytrzymał, ale też mogło mu nie wytrzymać serce.
Podkreślał były policjant. Dramatycznym wątkiem jest wątek dziadka jednej z ofiar. Posłuchajcie. Tadeusz Duda zabił swoją córkę Justynę i jej męża. Kolejną osobą, która mogła stracić życie, jest Feliks Talarczyk, dziadek Justyny. W rozmowie z SE opowiedział on o chwilach grozy, które przeżył.
Myślałem, że to koniec. Błagałem o życie. Nie wiem, czy broń mu się zacięła, czy palec po prostu mu zadrżał. Omsknął ze spustu.
Mówił w rozmowie z Super Expressem pan Feliks, dziadek Justyny, jednej z ofiar Tadeusza Dudy. Mężczyzna nie może uwierzyć, że przeżył starcie z podwójnym mordercą. Ucierpiała natomiast żona pana Feliksa, którą Duda postrzelił. Trafiła ona do szpitala.
Moja żona dziś się wybudziła i mam nadzieję, że ona przeżyje. On i mnie próbował zabić. Przyłożył mi lufę prosto do głowy. Poprosiłem go, żeby darował mi życie, bo chcę się jeszcze pojednać z Bogiem. Broń nie wystrzeliła. Nie wiem tylko, czy mu się zacięła, czy mu palec się omsknął. Jedno jest pewne, czuwała nade mną opatrzność tego dnia.
Wspomina Talarczyk wydarzenia sprzed kilku dni.
57-latek miał dozór policyjny i zakaz kontaktowania się z rodziną. W 2022 roku usłyszał on zarzuty znęcania się nad rodziną i kierowania gróźb karalnych. Jak czytamy w fakcie, dzień przed tragedią podejrzany o dokonanie zbrodni mężczyzna skorzystał z prawa do zapoznania się z aktami tej sprawy. Dzień przed zbrodnią poszukiwany przez służby Tadeusz Duda zapoznał się z aktami prowadzonego przeciwko niemu postępowania, przekazała pani Katarzyna Nowak, rzecznik komendanta głównego policji. Szczegóły tej wizyty mogą mieć kluczowe znaczenie dla śledztwa. Policja podkreślała, że każdy podejrzany ma prawo do wglądu w materiały zgromadzone przeciwko niemu. Ten mężczyzna z tego prawa skorzystał. Jak zaznaczono, śledztwo wskaże, czy mógł to być motyw jego postępowania. Pani Magdalena z prokuratury okręgowej w Nowym Sączu poinformowała, że w środę 2 lipca została przeprowadzona sekcja zwłok. Przeprowadzili ją eksperci z Zakładu Medycyny Sądowej Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Muszą zostać wyjaśnione wszystkie okoliczności sprawy i czynności dowodowe będą trwały, mimo że podejrzany nie żyje. Były uzyskiwane również opinie biegłych, chociażby właśnie z sekcji zwłok i opinie balistyczne. Z kolei małopolska policja podała, że w związku ze sprawą zatrzymano znajomego Tadeusza Dudy. Funkcjonariusze znaleźli przy nim broń myśliwską i tutaj cytuję: gdybyśmy znaleźli inną broń, to podejrzewam, że inne osoby również otrzymałyby zarzuty. Do tej pory została ujawniona tylko jedna osoba, która posiadała taką broń i to wyjaśniała pani rzeczniczka Katarzyna Cisło. W tym odcinku to by było już na tyle. Prawdopodobnie jest to odcinek ostatni z tej serii, być może jeszcze Was krótko poinformuję o rozwoju tej sprawy, aczkolwiek wiecie, że takie sprawy się bardzo długo ciągną. Być może i nawet za kilka lat nie poznamy tak naprawdę, jakie były prawdziwe motywy Tadeusza Dudy.